Dzień dobry moi drodzy, jest mi się Arek.
Dzień dobry.
I właśnie tutaj ruszamy ze szczepieniem maszyn. Lecimy na nasze prasowanko.
Ło.
Weź tutaj wałek, trzeba wszystko, nie? Ogarnąć, żeby było. Mogę otworzyć klapę nawet. Czy wszystko sprawne?
Sprawdźmy, czy jest sznurek, czy jest zapasowy.
Taki szybki przegląd. Wszystko chyba jest ok tutaj.
Sznurki są.
Dobra. Co tu jeszcze możemy sprawdzić? Na pewno? Dobra, nie oszukujesz, to jednak są. Ale jakiś zapas można wziąć, nie?
No to jest tam zapas słomu dołu jest.
Ja tutaj z góry się nic nie otwiera? Wydaje mi się, że kiedyś niektóre jeszcze miały coś otwierane, więc nie wiem, dobra, lecimy. Mniejsza z tym.
To jedź pierwszy.
A dzisiaj tutaj taką machiną. Panie, ale nie zabieraj tylko psa ze sobą, nie?
Zabiorę.
Tutaj mamy widły przygotowane, wszystko jak należy, ładnie. Dobra, tutaj automatyczne drzwi zamontowałem w końcu. Tylko nie wiem, czy z tej strony łapią. O, łapią, łapią jednak. Może nie drzwi, tylko brama. Przepraszam was bardzo. O panie. Jakie obroty szalone. Co ty z tym zrobiłeś? Z tą machiną?
Dobrze jest.
Tutaj widzę trochę był, nie wiem, jakiś pożar w silniku czy co. Czarna maska aż. A to jest taki model maszyny ładny. A drzwi się da otworzyć?
A nie wiem.
Okej. Jakoś tak chyba zamknięte one. Nie wiem, może się czymś da, może nie. Tego nikt nie wie. Weź, ja chyba ogłuchnę od tej machiny dzisiaj.
<laughs> Fajna jest.
A tu licznik jest? Jest, ale nie działa.
Popsuta.
No niestety. Dobra, jedziemy, jedziemy. Na łąkę, na łąkę.
Bo to jak coś, to ci widłami będę podrzucał jeszcze później to siano.
No zobaczymy, wiesz, jak to będzie leciało z tym na razie, nie?
Ale żeby ładnie jakoś zebrać, to ci będę podrzucał tam gdzieś jak jest. Żeby nie było, że o, przyjechał i nic nie robi.
Zobaczymy, czy paski nie będą za blisko, nie? Bo tam tylko weszła, to na chwilę przyczepię, nie?
Wej.
No ja nie wiem, ty widziałeś, ile tam było tego wszystkiego?
To na dwa razy się będzie.
Dobra, i let's go dalej. Gdzie ty się zgubiłeś?
Ja sobie jadę z tyłu. Ja nie muszę jechać tak szybko jak... To ja to muszę...
No a ty tam ekonomicznie, tak?
No, powiedzmy.
Dobra, jedziemy, jedziemy. Zbliżam się do celu powoli. Małymi kroczkami.
Widzę cię tam w oddali.
Dobra, ja tutaj się biorę od razu za rozłożenie prasy. Czyli tak, musimy tutaj w ogóle przełączyć tryb. Chyba. Prasy, czy to jeszcze nie tutaj? A tu się ręcznie nie opuszcza podbieraka i tak dalej?
A nie wiem.
A, tutaj jej jednak ręcznie nie ma. Bo ja pamiętam, zawsze to było tak ręcznie. Ale piękne dźwięki. Posłuchaj, chodź. Czujesz ten klimat? Zastanawiam się, jak to będzie leciało. Bo... Ale coś tu jest nie tak, chociaż nie, dobra. Jeszcze nie ma pierwszej belki po prostu. I tu jednak ich tyle aż tak nie będzie, wiesz? Myślałem, że będzie ich więcej. Jak one mają tutaj chyba z 250 pojemności.
To spore nawet.
No i to widłem będziesz ładował, nie? Tylko nie wiem, to takie pojedyncze, to wiesz, to takie dziwne omijaki czy coś, ja nie wiem jak to zrobię.
No to ja to pozbieram widłami.
To w ogóle to pole jakoś tak dziwnie do prasowania. Dziwnie pozgrywiałem, nie? Panie, ta szyba taka czysta normalnie. Ale kręci to kierownicą, kręci. Nie wiem, zbiera to całość? Nie, to omijaki będzie, powiem ci, trzeba poprawić trochę, nie? Jednak. Dobra, lecimy, lecimy. Ty ręcznie to zbierasz?
No pomagam ci.
O, to elegancko. Zapomniałem, że w ogóle tak się da, powiem ci. <laughs> To możesz wziąć na tym zakręcić, tam coś tak niefajnie, kawałek ten, wiesz, fragmencik, nie?
No to słuchaj.
To takie proste elementy czy coś, to tam zrobię, nie?
Coś mi nie wydaje się, że coś nie tak jest z tą pracą. Zawsze było tak
To prasa ma te... Tam mocno zbija po prostu te kostki, nie?
Tak.
Będzie trzeba chyba pojechać tam do mechanika i trochę wyregulować to, co?
Chyba to tak to trochę średnio.
O panie. Już nie ma wałka.
No nic, może po drugiej stronie trochę będzie lepiej, bo tam jednak jest, wiesz, gęściej to zbite wszystko. Ten to jest chyba na dwa razy. Nawet nie próbuję na raz, bo będę robił mijaki raz z lewej, raz z prawej, tak to chociaż będzie z jednej strony równo. Ale dymi. Panie, pali się! Dobra, teraz wejdziemy kawałek na tego. Bo on serio się pali. Zobacz. Widzisz? Jak kopci?
No. Tak ma być. Diesel musi być.
<laughs> Dobra, także teraz tutaj trzeba cofnąć. Najlepsze to jest pole, jak tylko wiesz, w przód, zawrócić się i z powrotem, nie? Prasujesz. Ja swoją drogą ciekawe, jakie są podbieraki i maksymalna szerokość w prasach, nie? W tych takich większych, powiedzmy.
Ciekawe.
Z 1,5 metra pewnie jest co najmniej, co?
A nie.
Może i więcej, może i ze dwa nawet. I no tych tutaj kostek dużo nie będzie. Może ze słomą będzie lepiej, co?
Może.
A to nie, to prasę jeszcze na jakieś wyregulowanie, bo tak zbija. Potem będą sznurki pękały, nie?
Tak.
Dobra, jadę, jadę. Co tam robisz tak?
A ładnie tutaj robię, żeby nie jeździć tam.
Najgorsze to jest zawracanie się tak, wiesz, ostre, nie? Bo to jest najgorzej, musisz pojechać gdzieś daleko, powywijać, ponawracać. I dopiero z powrotem, nie? Ale jest jeden plus. Tu już praktycznie kończę, nie? Tą część. Ile tu masz ładowności? Ciekawe tych kostek na tą przyczepę.
A bo ja wiem.
Jedna to chyba dzisiaj wystarczy. <laughs> Innym razem na pewno się przyda. Kostki powinny być tu po ile? Po 50, nie?
No.
Po 100 to maks mi się wydaje. A ile masz pojemności na tych widłach, jak nosisz?
Już ci mówię. Dozbieram do setki. Pojemność 70.
Mniej więcej, mniej więcej. No to tak nawet przyzwoicie.
Ale nie ma dużo tej trawy, o dziwo.
Będą głodowały krowy. O, dobra, wiesz co, nie wiem, się nawrócę może. I pojadę na drugą część. Ale gazuje! Leci, leci. To bym miał zaraz silnik wstrzelić.
Tu masz tak ładnie.
Dobra, zaczynamy może od wody, bo tu będzie chyba najwięcej problemów z tej strony.
Ja ci tam poprawiłem, pan.
No to i tak jest na dwa razy, widzę. Tylko drugi raz to bym chyba chciał ponownie, tak jak teraz jadę. Bo jak będę jechał pod skosem, to ja nie wiem, czy ja coś tam zbiorę. Czy będę cokolwiek w stanie.
<laughs>
No tak, taka prawda. Dobra, nawracamy, nawracamy. Czekaj, ja tylko zobaczę, jakie mam jeszcze prasy inne do wyboru. Bo jestem ciekaw.
A sprawdźmy inną, tak jak już jesteśmy, kurde, to może co sprawdzić.
A to byś musiał pojechać przez ten czas przywieźć, dobra? Czy ja mam jechać?
Kupiłem jeszcze jakąś inną. Możesz podjechać.
Jest taka mega stara, to taka, ale to tam małe kostki robi strasznie, nie? Jest jakaś John Deere'a fajna. Ty, widzisz to? A tam, ta na samym dole Sipma jest. O, ta jest fajna chyba.
Tak?
No, wydaje mi się, że ta będzie dobra. A bo to właśnie ta co też będzie.
Kupiłem.
Ta co masz też będzie okej.
Kupiłem dwie. Jak.
Wiesz co, to jest chyba ten sam autor nawet z tego. Co wydaje mi się.
Bo to tak trochę niefajnie, że tutaj się tylko kilka belek.
Dobra, to ja jadę podmienię po prostu i tyle.
No podjedź, zobaczymy, czy to może to tak jest.
Co? A czekaj, bo jeszcze muszę jakoś wyrzucić te belki teraz.
To sprawdź, czy tam z tyłu jak się podejdzie nie ma, żeby wyciągnąć.
O. Właśnie chyba z tyłu jest, tak mi się wydaje teraz. No nic nie widzę takiego, halo. Może się nie da.
No może być.
Nie wiem, no tryb transportowy. Jakoś tak słabo. Zrobiłem 9 kostek.
To co to jest?
Trochę biednie. <laughs>
Tu ze 100 powinno.
Tym bardziej, że to jest siano, nie?
Właśnie, tu ze 100 powinno.
No przy takiej trawie to co chwilę. Autobus.
To nocą zostanie dzisiaj.
O.
No tutaj chyba wyłączyłem ten mod ciemnej nocy.
Tak, tak, są inne kolory.
Bo jakbym go odpalił, to wydaje mi się, że no ciężko by coś było zobaczyć. Ograniczenie do 10 na godzinę na placu. Dobrze, że sklep jeszcze otwarty. No to co, czerwona czy pomarańczowa, która ładniejsza? Biorę pomarańczową, będzie pasować pod kolor. Nie?
No.
Ale to jest... Nie wiem, który z tych modeli był robiony jeden na drugim po części. Może nie cały, ale jakieś podobieństwa są, nie? A tam były tego? Była jakaś pojemność tej prasy czy coś?
No właśnie nie ma, no to uroki tutaj jednak trzyma.
<laughs> Teraz jak patrzę, jedno koło inne, drugie inne. <laughs> No zobacz sobie na prasę.
Tak?
Chyba że już uciekłeś tam do...
A
A idziesz. <laughs> Zobacz.
jedno z bizona, to lewe jest z bizona z tyłu.
Panie, ale nie, szanuję, szanuję, nie? Dobra.
Tak rozwalone. Nie ma osłony.
Ale wiesz, też lewa strona cięższa jednak tutaj, nie? Więcej mechanizmów i tak dalej, wszystkiego. To i lepsze koło, jak to się mówi.
No i dawaj, spróbuj to.
No czekaj, czekaj, czekaj. Ja podjadę sobie na pasek, wiesz. Teraz tak.
To może się na zewnątrz No.
To chyba tak.
Tryb roboczy.
Otwórz mi klapę.
Opuść.
Ty, tu ci nawet pa. Widzisz?
O. O, i teraz spróbuj.
Oj, tu jest podbierak opuszczany. Widzisz?
Oj, tu nawet patrz, sznurek poszedł.
No jak.
Zostawmy to otwarte. I dawaj, jedź i zobaczymy.
Czekaj, czekaj, klapę.
O kurde, jakie dźwięki.
No to jest to, nie? Jadę. Ciekawe, jaka jest pojemność, tak z ciekawości. Tutaj będzie leciało. Tu jest nie wiem ile. Ale widzę, że jest lepiej na pewno. Ty, ale weź zamknij to klapę, bo tak trochę tu widać. <laughs> Niepotrzebnie.
Szkoda, że teraz nie widać tej kostki, nie? Ty, czy jednak taka sama jest chyba pojemność, coś mi się wydaje. 300. Myślałem, że jednak będzie szybciej.
Najwyżej sobie przerobimy.
Czyli... Albo przerobimy. Bo ta druga prasa zgaduję, że jest taka sama, nie? Ale jeszcze możemy sprawdzić tą John Deere'a, chcesz? Co jest?
To już combo kończy. A tam
Dawaj, tylko sprawdzimy.
ale zostaw ją. Ładna jest.
No to weźmiemy, tamto sprzedamy. To weź, możesz sprzedać tamtej i John Deere'a przeprowadzić dla testu.
Ale nie wiem, którą.
Byśmy sprawdzili.
A ty masz tą.
Ja mam pomarańczową taką jasną, jest na górze. A resztę posprzedawać można. Oprócz John Deere'a, bo jeszcze John Deere'a musimy przetestować na polu zaraz tutaj, nie? Właśnie, co ja cały czas z tym polem? Na łące.
Ło, przyczepa mi sama odjeżdża.
Hamulców nie podpiąłeś.
Farming 13, przyczepa sobie sama jedzie.
<laughs> To jedź za tobą, jedź za tobą, pilnuj się właściciela.
Serio, ja ją w polu gdzieś będę, kurde.
No, zobacz. Jedzie za tobą.
Ech, tak, tę grę można, kurde, albo lubić, albo nienawidzić.
No, tutaj są niektóre takie rzeczy zabawne. Już sami sporo rzeczy widzieliście.
No co, zobacz, jak ona jedzie.
U nas tutaj. Panie, chyba zaraz biorę widły i zbieram te omijaki. Czekaj, czy ja jeszcze... Dobra, wiesz co, poczekam chyba na ciebie. No tak to sobie dalej chyba resztę pozbieram. Czekaj, pod czym są widły, co?
Pod B.
B, dobra, widzę właśnie. Tutaj lewym zbieramy, ja pozbieram sobie omijaki, wszystko. Tylko byśmy może ten ciągnik przestawili w jakieś inne miejsce delikatnie jakoś. Ja sobie nasypię tego.
Ale ładnie.
W ogóle ta też jest z innego tego, z innej jakiejś paczki, coś tam, nie? Bo widziałeś same te tło w sklepie jak było, nie?
Ale taka trochę śmieszna, ale zobaczymy.
No zobaczymy, jak będzie dobrze leciało, nie? Tylko to i tak nam już dzisiaj dużo nic nie da tutaj. Stety albo niestety. Jak to rośnie w tych widłach. Jak to zbieram.
Wow!
Co się stało?
Jak tym rzuca.
W kosmos wyleciałeś?
Nie, jeszcze nie.
<laughs> Myślałem, że w kosmos.
Jeszcze nie.
Dzwony w kościele bił.
Dobra, tu jest wszystko elegancko chyba pozbierane. Tak mi się wydaje. Teraz ty... O panie, jak twoja przyczepa odleciała daleko.
<laughs> O kurde.
<laughs> No mówię, jedzie z tobą. Ty, ona się sunie nadal. To z górki pewnie jest, jak nic. A stanę, może się zatrzyma. Nie, nie, czekaj. A może? Jednak się zatrzyma. Dobra. Zobaczymy. Masz ostatni pasek dla ciebie. O panie!
Ua.
Z jakiego to roku?
Właśnie nie wiem.
<laughs> Ale jaka jest niska strasznie, nie?
No.
Jak tam, ile pojemności wychodzi?
Chyba tyle samo. A nawet więcej.
A, i to jednak wszystko więcej?
No.
No to nie ma co robić chyba nawet, bo to... Chociaż może by jeden wyszło, co? Czy nie wyjdzie?
Nie wyjdzie.
Nie ma opcji?
Nawet jest więcej jak 300 chyba pojemne.
Ile masz teraz pojemności? Ile procent?
260, a jest połowa.
O, no to musisz dobić do 500 jakoś. Wszystkie omijaki czy coś, ja idę po widły. Tutaj mam kawałek. To zbieram.
Dobra, to nie dozbieram już tu do 500, nie ma.
Dawaj, mam 1 litr. Dwa nawet. O tutaj jeszcze pa, pa, pa. Litera. A tutaj jeszcze, o ty, widzisz? Żeby nie zostawać na łące. Dobra, prasuj. Dobra, to będziemy musieli chyba po prostu prasę to zedytować na jednak troszkę mniejszą pojemność.
Dzięki. No.
Wydaje mi się, tak, nie wiem, ze 100 litrów, 120, 150 max. Będzie chyba ok.
Stoi będzie git.
Będzie dużo ładowania, dużo wożenia. Także moi drodzy...
Przyczepy tam gdzieś w polu.
No ale to ja nie wiem, to widocznie jakieś nie pobraliśmy prasy, która ma, wiesz... Bo ja pamiętam czasy, że te prasy tak... Oj, coś się stało tu. Tak mocno dosyć to, wiesz, leciało kiedyś, nie?
No.
Wbiłem widły w ziemię. Na przyczepę. Jak ja to zrobiłem? Ciekawe, czy pojedziesz teraz swoją drogą. Czemu ten zaczep do góry idzie?
Czemu nie?
Halo? Pa, pa, co się dzieje?
No nie <laughs> wiem, co tu się dzieje. Witamy, kurde.
Tańczy, tańczy.
Trzeba to przyczepę też zmienić. <laughs>
Nie no, przyczepa sama jest dobra w sobie.
Dobrze jest. Dobrze, moi drodzy, my wam dzisiaj dziękujemy za uwagę. Był dzisiaj ze mną Arek. Trzymajcie się.
A, pa, pa.
Do kolejnego. Cześć!